Dzień dobry. Ja jestem dzisiaj na siłowni. Już czekam za Marcinem. Natalii dzisiaj nie będzie, także na pewno zaraz będziecie wiedzieli, gdzie jest, bo zresztą ja już to sprzedam. Będą dzisiaj, Natalia jest umówiona z Kasią i będą dzisiaj uprawiać dyscypliny sportowe kobiece. Bieg z ciuchem między regałami, skok w dal z wieszakiem, no takie standardowe, sklepowe. Umówione są, wiem, że z Kasią, ale jak są dwie, to na pewno będą trzy. A jak są trzy, to później będą wszystkie. Także dzisiaj będzie chyba dzień kobiecy w wykonaniu. Ja czekam na Marcina, a później będziemy, bo mamy w planie spotkać się w studio. Także zobaczymy, jak nam się ułoży ten dzień dzisiaj. Zostańcie z nami.
Jak to mówią, pech to pech. <laughs> Miałam jechać po Kasię i biorę motor. Śmierdzi benzyną, spod naszego motoru cieknie. Maciej już dostał info, niedługo przyjedzie i po prostu go zabierze do mechanika. No tak wygląda pech. Tak wygląda pech. Mam nadzieję, że to się szybko naprawi, że nie będzie większego problemu. Ale z początku widziałam tą, znaczy z początku widziałam jakąś plamę, ale myślałam, że komuś innemu tutaj cieknie, a to jednak nam. No i wczoraj, jak przyjechaliśmy bardzo późno od kolegi z wioski, no to wyszło, że <laughs> rano wychodzę, a tu rozwalony jest bak, nie wiem. Tutaj po prostu czasami jak się jeździ po jakichś tam drogach wyboistych, czasami można w kamień uderzyć, delikatnie nawet. No i tak to wygląda. No, tak jak o, czy w samochodzie miska olejowa, jak się gdzieś przyrżnie, to <laughs> później do wymiany. Więc no cóż, liczę na Macieja, że to załatwi. <laughs> To tak pierwszy punkt tego programu. <laughs> Jesteśmy w Zando. Bardzo przepraszam, ale muzyka jest, więc muszę mówić tutaj do głośnika. Fajne są przeceny. Widzę, że wyciągnęli więcej jakby ciuchów z magazynu. I no niedługo będzie w sumie na nowy rok khmerski będą super wyprzedaże, czyli znowu będą ciuchy za dolara, za 2 do 6. Więc tutaj można sobie odwiedzać, bo już zaczynają się po prostu promocje, bo no jednak trzeba ten towar później inwentaryzację zrobić, a im więcej towaru zamawianego, tym jest większy problem, więc no tak to wygląda. Kasia, widzę tutaj, o, już leci po sklepie. No, także dzisiaj babski dzień sklepowo.
Szkoda, że tu się nie sprawdzają. Piękne. No.
I okej, ja już jestem gotów. Zrobiłem tutaj zupkę, zaraz jeszcze posprzątam. Podpowiadałem na komentarze. Teraz nie jestem pewien na którym, bo to już się zrobiły dwa kanały. W każdym bądź razie gdzieś były komentarze dotyczące Sros. Mamy kontakt ze Sros, widujemy się z nią. Raz na jakiś czas może cokolwiek pokażemy. Nie będziemy wchodzić w jej życie, wywiadów żadnych absolutnie nie będzie. To jest skromna naprawdę dziewczyna, miła i nie chcemy zaburzać jej spokoju. Wiemy doskonale, jakie osoby się też pojawiają w komentarzach na naszych kanałach i chcemy, aby ta sytuacja po prostu jej nie dotykała. Kto tutaj jest, to jest, ale tam niech ona ma swój święty spokój. My ją widujemy, dobrze sobie radzi. Natalia ostatnio była u niej, także tam mieliśmy okazję posmakować jej papaja salat. U niej jest wszystko ok, uspokajam. Ale jej tutaj może gdzieś przebłyski i tak dalej. Żadnych wywiadów absolutnie nie będzie. A ja już ruszam, tak jak wspominałem, mamy problem z wyciekiem paliwa. To ruszam już do mechanika, tylko się zastanawiam, który będzie na tyle dobry. Pojadę chyba koło Smrutki, bo u Francuza jak mi za wymianę, to mi zaśpiewają tyle, że bez sensu. Okej, czas.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, Me out. It's all the things you never show.
No i okej, przyjechałem do mechanika. Ja wam powiem, że dzisiaj Natalia to by to w ogóle nie wytrzymała. Jest taki cap stąd, taki smród. Pokazałem, co tam jest grane. Chłop teraz gdzieś sprawdza i zobaczymy, co uda się z tym zrobić, bo tam chyba prawdopodobnie będzie do wymiany przewód. Także zobaczymy, czy mają w ogóle. No jeździć jeździ, tylko że po prostu benzyna wycieka. A nie chciałbym, żeby to się cholerstwo podpaliło, czy jakaś inna, poważniejsza rzecz by się stała. No proszę. Można? Można. No tak, tutaj to krosówką. No i okej, widzę, co tam jest. Widać tutaj w tym miejscu kapie. Także mała rzecz, a cieszy. <laughs> No i okej, wiemy, co jest. Przewód. Tam jeden młody chciał jakby go modernizować go, coś tam obklejać taśmami i tak dalej. Przyszedł tutaj kolega i powiedział, że nie będziemy robić tego z przewodem paliwowym, bo za chwilę będzie taki sam problem, także całkowicie go wymienił. Mówi, że jest za niebezpiecznie, żeby puszczać takie jakby, no, woli mieć, a zresztą my tu często przyjeżdżamy i mówi, wolę ci zrobić, żebyś miał nowy. No to ja mówię, dobra, nowy i tyle.
No i dobrze, jesteśmy z dziewczynami w miejscu, gdzie jest biżuteria. Uwielbiamy biżuterię. <laughs> Ale coś z cenami, właśnie nie widzę cen. A nie lubię nie widzieć cen, bo później mi zawyżają ceny. Jak przychodzi białas, to więcej płaci. Ale śliczne mają te wyroby. Proszę, jakie pierścienie. Coś pięknego. Tutaj mają bransoletki. Bardzo często jak rodzą się dzieci, to takie roczne, paromiesięczne dzieciaczki, dziewczynki mają na nóżkę zakładaną taką bransoletkę. Więc przyglądałam się właśnie. Bardzo dużo znajomych Khmerów ma dziewczynki i właśnie takie rzeczy ładne zakładają. Status. Chodzi o ten status. Proszę bardzo.
Piękne te wyroby mają. Ale pytając się o cenę, <clears throat> no troszeczkę to kosztuje. Proszę bardzo. Uuu. Proszę, jakie szpile. Fiu, fiu, fiu. No. Tylko myślę, że przy tym szrupaniu tymi butami, to tam obcas po jednych baletach <laughs> jest do wymiany. Tu proszę bardzo. Śliczne. Ej, no bez kitu, jakie szpile. Ty. <laughs> No. Mają, chodzą dziewczyny elegancko ubrane. O, proszę, nowy salon. Tego nie było tu. E? Proszę. Jak ktoś potrzebuje szybkiego bucika, to zapraszamy na Old Market. <laughs> Ta wizyta u fryzjera to jest full service. Full service, proszę bardzo. Kolejne buciki. To my idziemy sobie jeszcze dalej. Obrazy mają piękne. Proszę bardzo. Śliczne. Fiu, fiu, fiu. Hello, sister. A! No, no, no. Tak, możemy pójść. Zobaczymy, co tu jest.
Spotkałem się z Marcinem. Szukaliśmy eksponatów do studia. No niestety nie ma nic takiego, co by nas akurat interesowało w tym miejscu. No to będziemy zmieniać. To jest sakura. Są ogólnie chyba dwie albo bodajże trzy nawet, ale no dobra, poszukamy coś. I dojechaliśmy do kolejnego punktu, gdzie możemy ewentualnie znaleźć to, co nas interesuje. Zaraz wbijam do środka. O, Marcin już tam sprawdza. Zobaczymy, co to będzie. Co to będzie, co to będzie.
Dobra, i <laughs> słynne kiełbasy słodkie. Na pewno jak ktoś będzie w Kambodży, to zapraszamy na spróbowanie. Podobno dobre, bo Khmerzy uwielbiają to. No i co? Mamy tutaj przyprawę. O, moja rodzina uwielbia to. <laughs> Cukierki duriana. Suszona wołowina. To my jedliśmy w Mercedesie. Zamiast posiłków normalnych to braliśmy takie wołowiny i żuliśmy w pracy. Bez kitu, nie, rewelka. Przy tym szybko schudliśmy. O, i nawet fajki są, proszę bardzo. Tylko proszę uważać, jak będziecie brali z rynku papierosy. No, zgłaszali ludzie, że po prostu czuć pleśń, jak się pali, więc <clears throat> no właśnie, trzeba uważać. Pytanie, patrz, herbatki. Maciej uwielbia herbatki, to ja wezmę Maciejowi herbatki. Dobra, i już się zatrzymujemy u pani.
A my w takich okolicznościach, proszę bardzo, zatrzymujemy się i szukamy sobie miejsca. Wam powiem, dzisiaj jest w mieście mnóstwo, ale to dosłownie mnóstwo policji. Jest żółto, bo tutaj jest policja tak niebiesko-żółtawy, ten kolor taki jaskrawy, żółty. Słuchajcie, ich jest od groma. Wyłapują wszystkich, kto jeździ bez kasku, ale to bez litości. Kto wjeżdża pod prąd, jest natychmiast zatrzymywany, odstawiany. Dosłownie grupy bez przesady, ale po 20, po 30 osób młodych takich, tam jeżdżących skuterami. Kto nie miał kasku, natychmiast na bok, wszystko ustawione, to ze 30 tam skuterów stało i młodych to jeszcze więcej. Bo czasami, oczywiście osoby, które jadą we trzy osoby albo to też są zatrzymywane. Co to jest za akcja dzisiaj?
Jest taka akcja, żebyś dał piątaka.
A mi się, <laughs> żebyś mi dał tak, a mi się zdaje, że to będzie to samo co w Phnom Penh. Zrobili w ciągu miesiąca, pamiętasz tą akcję, zrobili, że w kaskach zaczęli wszyscy jeździć?
To jest akcja Bezpieczny Piątek na drogach.
A no właśnie, proszę bardzo. No i czasami z mądrym dobrze pogadać.
Cieszę się, że pomogłem.
<laughs> Okej.
A poczekaj, to mam jeszcze jedną zagadkę. Kręcisz?
Kręcę.
Co to jest?
Tak.
Coca-Cola. <laughs> Brawo.
<laughs>
I nie wygrałem.
I nie wygrałem.
Głupia Coca-Cola.
W Coca-Coli się nie wygrywa.
<laughs>
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through.
No i proszę bardzo, trafiliśmy w takie miejsce. Jesteśmy tutaj przy tym jeziorze. Osoby, które oglądają regularnie kanał, pewnie się orientują. To jest jezioro te kwadratowe, gdzie my przez dżunglę przejeżdżaliśmy. My przejeżdżaliśmy z tamtej strony. I tutaj jest taka tama. I można zobaczyć. No tak, pierwsze co? Jest Khmer, łowi ryby. Ale fajne tereny, super. Tu. Teraz trzeba będzie sobie... Aha, no i można w ogóle wypożyczyć sobie, kupić bilet taki z tym, dla takiej łódki i popłynąć w rejs. Proszę bardzo. To tam jest kolejna. Lataliśmy swego czasu nad tym jeziorem. Natalia latała dronem. O, proszę bardzo. Jak mały bus. Ja się dziwię w ogóle, u nas to już by na tym jeziorze pływało pełno żaglówek, a tutaj ni huhu. No i okazało się, że to jest takie miejsce turystyczne. Słuchajcie, stoi tutaj pan, podchodzi do mnie i pyta się, chcesz papierosy? Słuchajcie, aż się przewróciłem nad. Nie, i ja myślałem, że to są Chińczycy. I okazało się, że to są grupy koreańskie. Nie przyjeżdżają tu Chińczycy. I w tym miejscu pan się mnie pyta przed chwilą, chcesz papierosy?
Ja? Nie.
Nie, ten pan się mnie zapytał po polsku, chcesz papierosy?
Nie.
Przysięgam, no prawie spadłem, <laughs> zastrzelił mnie. No, a mówi, bo ja grupę turystyczną prowadzę. Mówi, a skąd jesteście i bla, bla, bla. I rozmawiamy. Chcesz papierosy? <laughs> Tak, no na tą chwilę tylko czy ja chcę papierosy.
A tylko tyle po polsku.
A on się pytał w ogóle co i jak i tak dalej.
Dobra, to mogę zapalić w sumie.
No.
No.
<laughs> Okej.
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right.
I proszę, jestem u księżniczek. Są moje gwiazdy. Haha! A pozdrowisz dziadków?
Tak.
No, ale no musisz wymienić imię.
Pozdrawiam. Pozdrawiam ciocię i wujka i dziadków i babci.
Ale imiona znasz?
Tak. Babci Basię.
No to proszę.
Babcia Basia, babcia Irenka, babcia Ania, dziadek Andrzej, dziadek ta i
Ania. Dziadek Sławek. Ale patrzcie do kamery i buziaki, wyślijcie buziaki. Tak, pozdrawiamy dziadków.
też wujków, i też wujków.
I wujków wszystkich, i ciocie.
I cioć.
Tak, tak. I wszystkie, całe kuzynostwo, nie?
Tak. Tak. Mua.
Buziaki, super. A tu leci następna gwiazda. Pozdrawiasz dziadków, ciocię, wujka, tak? A dasz buziaki? Wyślij buziaki. Pięknie, pięknie. No to idziemy dalej.
Tak, idziemy dalej.
Idziemy dalej. Czy coś tutaj zaobserwowałyście innego? Coś się zmieniło na ośrodku? Nie ma nic nowego?
Nie!
Nie ma nic nowego. O, proszę, jaka fura.
Jest!
Hu, hu, hu.
Oj. Jest nowe, że...
Co jest nowe?
nie wiem.
Co jest nowego? Co zauważyłaś ciekawego tutaj?
Nie wiem. Nie ma.
Nie ma?
Zauważyłam,
No.
że pojawia się dużo ludzi na basenie.
Jest więcej ludzi.
To tak.
A dlaczego? Bo po nowym roku zostali jeszcze.
No bo wczoraj, bo wczoraj akurat były wszyscy koleżanki i kolegi.
<gasps> To super!
I kiedyś były na basenie.
Bawiłyście się? Tak, z dziećmi?
Tak. I ubiera.
Super, to się cieszę.
Ja jestem taki.
A teraz pokaż szybko, jak jeździsz. Uhuhu!
Teraz ja.
Brawo, brawo, no. Start!
A zanim ja pojadę, to powiem, że ja już umiem pod wodą mieć otwarte oczy.
No.
Nie umiem, już nie muszę okularków.
Ja, no to dzielna dziewczyna, super!
Teraz pokażę, jak się pojadę.
Ciocia jest z ciebie dumna. <laughs> Uwaga, uwaga! <laughs> A, kto tu tak krzyczy? <laughs>
No nie wiem. Wow!
Super dziewczyny, super. Idziemy dalej. Pan, o, tu chłopiec ma flagę. Wow, khmerska flaga. Proszę bardzo.
A przed chwilą.
No i poszli.
Haha. A czy u nas już jest dobry wieczór, więc dobry wieczór, dzień dobry.
Haha, u nas już jest dobry wieczór i niech się wszystkim.
Miłego weekendu wszystkim.
Tak.
Mam nadzieję, że dobrze się zaczął, bo u nas się zaczął.
Tak, to jest najważniejsze. Uuu.
<laughs>
A jeszcze się nie kończy, a już mamy kolejnych widzów, których na jutro przełożyliśmy. O, sum to, sum to.
Wow, zaraz nas pani przyjedzie, to...
I co?
Kończymy ten odcinek.
Pierwsze. Dziewczyny, Dominika, Kasiu, bardzo dziękuję za wspaniały dzień. O, pobalowałyśmy dzisiaj. Dzięki, śliczne. Dziękuję, Peter, za prezent świąteczny.
Bardzo dziękujemy.
Naprawdę. Niedługo go wykorzystam. <laughs> Bez ciebie oczywiście.
Aha, będziemy.
<laughs> Nie żartuję. No.
Także bardzo dziękujemy. Oczywiście jak odpalamy, to wszyscy. No.
Zawsze ruch się robi.
Znaczy,
Przepraszamy bardzo za tych ludzi. Następnym razem będziemy gryźli po kostkach. <laughs>
ja będę gryźć. Po klap.
Po kostkach.
Po kostkach. Tak, po kostkach.
<laughs>
Niech wam się darzy.
Buźka. Hej, miłej zabawy.
Do zobaczenia.
Cześć. <laughs>